Siemanko, z tej strony Soyer, witam was w ostatnim odcinku już z naszej serii Zagrajmy w Inazuma Eleven. Tak, to jest już ostatnia seria, gdyż został nam ostatni tutaj przeciwnik. Ale nie, może kiedyś tam nagram jeszcze odcinki, zobaczymy. Jakieś z tej gry. Ale tak mi się zachce grać, póki co to już chcę ją skończyć. Także co, lecimy. Okej, zagramy w takim składzie, myślę, w takim standardowym. Już nie będę nikogo kupował, żeby wzmoc- wzmocnić naszą drużynę. Także co, została nam Inazuma Legend Japan, więc to jest ta... Nie dość, że ulepszona, to jeszcze są starsi wszyscy niż w drugim sezonie tutaj tej gry, czyli na tej drugiej wyspie. Okej, lecimy. Rozgrywam tak standardowo piłkę, żeby wiadomo, energia się naładowała wszystkim. O kurczę, Kevin nam odbiera piłkę. O kurde. Smoczy cios. To myślę, że boska ręka X na to wystarczy. Bo boska ręka to wątpię, żeby to obroniła z tej pozycji, więc użyjemy czegoś lepszego. No jak widać, to wystarczyło. Okej, Fubuki, biegniesz. Dobra, strzelamy stąd, bo on by nas zablokował. A ten Mark i tak by ten strzał obronił, nieważne czy z bliska, czy z daleka. Co? Co ten Fubuki robi? I zobaczcie, że ja będę nacierał Afrodim Barnem i Gazelem i zaraz nie będę mógł nic strzelić. Tak jest zawsze. O nie. Zaraz zobaczycie, że nic nie będę mógł strzelić. Kurde, dawaj to. Dobra, Tiago, blokuj go. <clears throat> Przepraszam za kaszel, ale jeszcze trochę jestem nieco chory. No kurczę. O nie, ty nie możesz strzelić. Kurde. To jest ostateczna zabójcza formacja. Dobra, zobaczymy, czy Hiroto osłabi ten strzał. Błagam cię, Rokoko, obroń to.
Dobra. W sumie gdyby nie Hiroto, to Rokoko by nie dał sobie rady. No kurczę, no. Zobaczcie, że podejdziemy Yukimaru z bliska, no kurczę. Nie, nie przejdziemy go, ale wolałem spróbować. Ta technika jest tak wkurzająca. Każdy ją ma na tej obronie u nich. Nie lubię zbytnio tej techniki. Ona nie dość, że jest silna, to jeszcze może blokować strzały i... No. Dobra, Fubuki, jeszcze raz to strzelę. No kurde, zaraz mi za to zapłacisz ty. No zobaczcie, że oni nie są tacy sobie, są mega dobrzy. A, przejdziesz nas czy nie? No proszę, przeszedł. W ogóle Axel nie powinien mieć tej techniki. No ale już trudno, jak twórcy dali, to niech zostawią. No nie, wymęczysz mi go. Ty kurczę śmieciu. Dobra, strzelam stąd. Może kimś to dobije, chociaż wątpię, bo po tej stronie nikt nie może dobić. No jeszcze Jack by to mógł zatrzymać. No i to już obronił. Z tak daleka to nie ma szans, żebym strzelił. Kurczę. <coughs> No i starszy Fu do nas już przychodzi. Kurczę, no. O nie. Dobra, R I P. Przegraliśmy teraz. Na sto procent nam strzelą. Nawet nie wiem sobie po co to bronić. Bo i tak tam strzelą. No. Jak widzicie, jest jeden do jednego, więc... Kurczę, jak oni na mnie strzelą, to ja tym bardziej im nie strzelę. Bo ten ich bramkarz to jest, nie wiem, jakiś mur. Nie wiem, jakim cudem to strzelił yy, Fubuki. No nie no.
Mi szkoda mocy na nich. No nie no, kurczę, wiedziałem, że mnie zatrzyma. Tak tej techniki nienawidzę, że to jest szok, nie? Żadnej techniki tak nienawidzę jak tej w tej grze, nie? To jest tak technika gówniana, że to jest szok. No i go nie zatrzymam. No a tej się nie chce nawet moc naładować. Aha, mogę tylko boską rękę użyć, to super. Polecam na przyszłość. No i nawet nikt nie chciał tego obronić, nie? Boże, ja zaraz takiego rage'a dostanę, że to jest szok, nie? No kurwa mać. Chcę już skończyć tę grę, a oni nie pozwalają mi, nie? Ajajaj, muszę, nie wiem... Nakarmię w sumie jego, bo on jest sto razy lepszy niż ten na bramce, co siedzi. Żryj to. Jeszcze. No i dobra. Spróbuję teraz cokolwiek strzelić. O kurczę, mogłem Nishikiego wstawić. Nishiki by, nie wiem, strzelił im to. Ale jestem głupi. Dobra, z tej pozycji mogę oddać strzał. I co? I on to obroni moim zdaniem na sto procent. O kurczę, patrzcie.
僕に見とれてしまったのかい？
A już myślałem, że przegram ten mecz i będę zmuszony kupić, nie wiem, ogrów bramkarza. A tego kurczę by oni nie znieśli, nie? Bo w sumie nikt by mu nie strzelił z tej drużyny. Nie, nie mają takiej mocy. Kurczę, znowu muszę oddać strzał, bo on by zablokował. Ten Nathan starszy też ma tą technikę potrójną. To no, to obronię na sto procent, więc... No, za bardzo daleko to było.
Dobra, Yukimara. Okej, przyszedłeś ładnie Jacka. Dobra, mogę oddać strzał. No i dobra. Czy będzie trzy do dwóch, czy nie? Nie, Yukimara za słaby. Kurczę, i oczywiście nikt nie może go zatrzymać. Dobra, świetnie. No nie. Mają technikę. Jeszcze na czas gra, nie? To jest łeb. A, powinienem, powinienem to zatrzymać. Oby to wystarczyło. Też nie no, powinienem to obronić. Jak oni mi to strzelą, to ja nie wiem, ja wychodzę z tej gry i już nie nagram tego odcinka. Dobra. Dobra, zobaczymy, co teraz powiesz. Nie no, on znając Marka, to on to pewnie obroni jeszcze. Okej. No, obronił to. O nie, dawaj to. No Jezus Maria, no i odebrałem to prawym przyciskiem myszki i on automatycznie mi strzela. No właśnie tak jak teraz, mnie to tak denerwuje, to jest tak zbugowane. Kurczę, nie żyję. Dobra, jest, świetnie. No i zajebiście. Okej, pędzisz Afrodit, wcześniej strzeliłeś, teraz też musisz. No nie. Dobra, droll. Aż, aż to przyspieszę, żeby nie było. A tobą nie będę strzelał, bo ty i tak nie strzelisz. Czy Afrodit go przejdzie? Nie. Za bardzo gruby jest, żeby go przejść.
Bez kitu, on z tymi włosami tak taka kulka już kompletnie wygląda, nie? Już nieładnie mi tutaj obrażać. O nie. Tego to już na sto procent nie obronię. I będzie trzy do dwóch. Chyba że... Jest jakiś cień szansy, że to obronię. No kurde. Ciężka jest ta drużyna strasznie, jak się nie ma wylewelowanego teamu. Ja mam tylko Afrodiego, Barna i Gazela na maksa, a resztę to ani jednej książki na ich nie zmarnowałem, nie? No nie, no nie wierzę. Dobra. Okej, Afrodi, biegniesz. I co? Ciekawe, czy on to obroni. Moim zdaniem on to obroni. Wcześniej tego nie zatrzymał. Ale teraz to pewnie zatrzyma jak na złość. Zawsze tak jest. No, patrzcie. A jednak.
僕に見とれてしまったのかい？
Dobra, szybciej. No. Kurde ty. Dobra, możemy oddać strzał stąd. I tak to nie wpadnie. No, zatrzymał to. O kurde. No to przegiąłem pałę. Jest, świetnie. Będzie dogrywka. A teraz mają, wam powiem, przesrane. Bo robimy coś takiego. Okej. Okay. Nie, ciebie to nie, bo ty jesteś zagówniany. Okej, nie chcę Kimary, bo Kimara jest za słaby. Możemy dać w sumie Fidio za Kurila. Damy tak.
No i damy tak, bo gruby jest w sumie chyba od niego lepszy. Chociaż nie, Torres jest od niego lepszy, bo Torresa coś tam pamiętam, że jeszcze ulepszałem. Ale dobra, lecimy. Okej. Dobra. A, zapomniałbym, że my to mamy Miximaxa. To teraz zobaczymy. To nie wpadnie ten strzał, ale przynajmniej mu moc się zmniejszy. No. Muszę strzelić Kashinem, żeby mu strzelić tą bramkę, nie? Kurczę, gruby jak śmiesznie wygląda w tym wdzianku. Dobra, Hiroto, może to strzelisz. No, jak widzicie, on to zatrzymał. Tak jak zresztą wcześniej. Czy gruby, jak jesteś wolny? Kurczę, nie wiem w sumie po co przyjąłem ten pojedynek, skoro i tak by nas zatrzymali. Bo na to dziadostwo to nie ma mocy po prostu. Nie wiem, co by to pokonało. Chyba nic. Kurde. A, to też niegroźne. Mogę na to boskie ręki nawet użyć. Dla świętego spokoju. No i dobra. Kurde ty klaunie. Ale przynajmniej go przejdziemy i podpałkę właśnie zmarnowali. Dobra, podaj do tyłu, do Nishikiego. Dobra, zobaczymy teraz.
No i kurczę obronił, patrzcie. Miximax jest taki, że on nie jest dobry, tylko on bardziej denerwuje i on osłabia po prostu bramkarza, nie? Okej, gruby pięknie zatrzymał. Fido już chyba nie ma balisty, więc możemy z bliska uderzyć. No proszę, nawet Fido go przeszedł. A zapomniałem, że ja mu zmieniłem technikę, nie? Dryblingu. Bo on miał na pierwszym levelu jakąś gównianą. Gdzie jest Gazel? Dobra, zobaczymy teraz. No aż kurcze pieczone. No nie no. Myślałem, że zdążę go ominąć. Okej, pierwsza połowa dogrywki minęła. W drugiej połowie postaram się strzelić Kashinem tej Nishikiego. Bo jego Kashin jest w stanie zapewnić nam zwycięstwo. Chyba że wcześniej to zrobi Afrodi, chociaż Afrodi wątpię, żeby strzelił. Dobra, strzelamy stąd, bo on by nas zatrzymał. I co? Boskie ręki użył, jaki to jest idiota. Dobra, teraz to możemy mu strzelić. A, bo on mocy nie ma. Dobra, Afrodi hat-tricka strzelił. Nie wiem, to jest as mojej drużyny teraz, co zrobił. Już strzelił trzy bramki, nie? No, a Hirotem to odbije. Storm. Odbij to, proszę. No i zarąbiliście. No, patrzcie, że użyje jednak trzeciego poziomu. Ledwo co stoi na nogach, a używa trzeciego poziomu. Dawaj to.
Ja nie wiem, dlaczego teraz tak się srałem z nimi, nie? Ale to możliwe dlatego, że ja po prostu jak gram, to ja zbytnio nie, zawsze nie gadałem, no nie? Bo ja teraz nagrywam tą Inazumę i ja po prostu zawsze siedziałem cicho, no nie? Al-, albo sobie coś tam, nie wiem, gadałem z kimś, albo siedziałem sobie cicho, bo ja po prostu nie lubię rozmawiać i grać jednocześnie. Ale to po prostu trzeba się przyzwyczaić do tego. Tak samo jak jest z C S-em. Ludzie po prostu jak nagrywają, to początkowo nie umieją grać, dlatego że rozmawiają z widzami, ale ostatecznie nie dałoby się rozmawiać, znaczy grać i nie rozmawiać z widzami i nagrywają, i nagrywać, bo to by było po prostu bez sensu nagrywać takie gry jak C S. Ale Inazuma to jest taka gra, że wiecie, można pogadać, bo tutaj nawet się zbytnio skupiać nie trzeba, ale ja w przypadku tej drużyny muszę, gdyż moje postacie nie są w ogóle wylewelowane, a poprzednią drużyną, tą gdzie miałem bramkarza ogrów, to oni mi nawet jednej bramki nie mogli strzelić. Ja im chyba z dziesięć strzeliłem. Bo wiecie, miałem tych trzech ogrów na y, ataku i oni mi zapewniali te zwycięstwo za zwycięstwem, więc... Jakim cudem? Aha, dobra, bo on ma ten Killa Firc. Ale nie wiem, ja się cieszę, że to jest ostatni odcinek i że już na razie nie będę musiał tego nagrywać. No chyba, że oczywiście będziecie chcieli, ale wątpię. Zrobię sobie jakąś, nie wiem, przerwę i może nagram kiedyś jeszcze. Okej, Fudo po raz kolejny nas przychodzi, nie wiem, on ma cały czas moc. Ta technika jest akurat fajna, mi się podoba. Dobra, Nishiki. Teraz zobaczymy, jak potężny jest Keshin. Dobra. O proszę. Jack to blokuje i on to obroni. Chociaż nie, jak używa tego, to raczej tego nie obroni. No patrzcie jednak, że obronił. Kurczę, gdyby Jack tego nie zatrzymał, to ten Mark byłby, że tak powiem, w dupie. Mogę użyć tylko driblingu teraz, więc lipa. Ale w sumie gdyby nie Nishiki, to ja bym nie, nie wygrał, bo ten Mark by miał cały czas moc.
Ale powiem krótko, właśnie moim zdaniem wygraliśmy. No. Dobra, cztery do trzech. Także co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tej serii, że byliście ze mną w każdym trudnym momencie, chociaż takich nie było do teraz, czyli do tego meczu. Nawet ogry nie były takie ciężkie do pokonania jak ci. A więc co? Aha, on dostał właśnie Kashina. Także co, ja się z wami żegnam. Jeżeli ta seria wam się spodobała i chcielibyście więcej, możecie zostawić łapkę w górę, dać znać w komentarzu pod filmem. Ja oczywiście zrobię sobie teraz krótką przerwę od tej gry, ale na pewno, nie wiem, gdzieś tak po miesiącu może bym nagrał jakiś odcinek osobny. Także co? Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.